Hej, dzisiaj zabieramy Was na Farmers Market w Londynie, a potem na krótki spacer do przepięknej dzielnicy fantastycznych domków w Londynie. O,
I was putting them out, she kept taking ours.
warzywa. Soki owocowe. Kale i seler. Tylko pół, bo nie potrzebuję więcej, a po resztę pojadę sobie za tydzień. Proszę, jaki piękny. Prawdziwy. I jarmuż czerwony. I co mi się udało kupić na Farmers Market dzisiaj? Tutaj są liście różnych sałat. Taka mieszanka. Już testowaliśmy to ostatnim razem, były pyszne. Worek ziemniaków. To kosztowało funta. Tutaj ziemniaki ze wsi, yy, dwa pięćdziesiąt. Przepyszne jabłka i gruszki, które smakują naprawdę fantastycznie. Zobaczcie, jakie one są wielkie, prawdziwe, piękne. dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. Co tutaj mamy? O, to są moje skarby najwspanialsze. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Osiem wielkich wiejskich buraków za funta. To jest po prostu cena niesamowita. Buraki fantastyczne. Szkoda, że liści nie mieli, bo ja też lubię liście. Co my tu mamy jeszcze? Pory. Całkiem sporo ich tu jest. Cztery pory za funta. Seler, który już widzieliście. Tylko pół, bo nie potrzebuję więcej. Po resztę sobie pojadę yy, za tydzień. I kale czerwony, czyli jarmuż, będzie fantastyczny do makaronu czy do ziemniaków ugotowany. I to też jest yy, nasze nowe odkrycie. Masło. To jest wiejskie masło. Jedno jest solone, drugie niesolone. Normalnie kupiłabym tylko niesolone, ale niestety o tej porze był tylko taki wybór. I słuchajcie, jaka cena. Trzy funty za dwa, czyli to jest cena taka sama jak w supermarkecie. Masło wiejskie. I jeszcze na deser croissanta i chocolate brownie, to są y, rzekomo domowe ciasta. Także no super, polecam. Nie tylko, że nie za drogo, to przede wszystkim zdrowo. No te buraki to jest po prostu coś niesamowitego dla mnie. I owoce. I to udało nam się kupić dzisiaj na Farmers Market, czyli na takim bazarze wiejskim w Londynie. Jeszcze nie powiedziałam Wam najważniejszej rzeczy, że to wszystko pachnie obłędnie.
Piękna dzielnica angielskich domów. Naprawdę. No i jak tu nie kochać Londynu? A to wszystko na zapleczu Farmers Market.
Tam nawet nic nie jest na sprzedaż.
Tutaj rezydencja pod takim drzewem, gdzie w ogóle to nie wygląda jak w Anglii, tylko nie wiem, w jakiejś Australii. Przecudownie. I drzewo rosnące na środku drogi, które przepięknie szumi, które nikomu nie przeszkadza. Pięknie to wygląda w Londynie. To a propos tego, co się dzieje w tej chwili w Polsce, gdzie wycinają drzewa. Tutaj drzewo rośnie na środku ulicy i nikt go nie wyciął.